Mamy piątek, 16 września, godzina 9, więc odebrałem najnowszego iPhone'a 14 Pro i w sumie drugiego iPhone'a 14 Pro Max też odebrałem. A więc pędzę do studia nagrywać dla Was materiały. Do zobaczenia niebawem, cześć! Cześć, udało mi się już odebrać nasze iPhone 14 Pro, więc dzisiaj zrobimy takie porównanie, czym się różnią modele iPhone 14 Pro od modeli iPhone 13 Pro. Tych zmian trochę jest, więc zapraszam do tego filmu. Mam nadzieję, że on Wam się spodoba. Z tymi iPhone'ami to chyba każdy wie, jak jest, no bo generalnie jak się bierze nowego iPhone'a do ręki i ma się zeszłorocznego, no to otrzymujemy mniej więcej to samo, tylko to nowsze jest trochę lepsze. I tak samo jest też w tym przypadku, bo jeżeli pokazalibyśmy właśnie tyły tych telefonów jakiemuś takiemu człowiekowi, który jest normalny po prostu i nie interesuje się iPhone'ami, jakie akurat wychodzą, no to powie, to ten sam telefon, to się niczym nie różni. Jeżeli pokazalibyśmy to komuś, kto się faktycznie zna, to by powiedział od razu, a to jest iPhone 14 Pro Max, bo on ma taki nowy kolorek, którego wcześniej nie było. Więc tak naprawdę, jeżeli ktoś się tym nie interesuje, to się nie pozna, jeżeli patrzy na tył. A jeżeli chodzi o przód, to tak naprawdę różnice są, no bo w starszym mamy notcha, a w nowym mamy Dynamic Island, czyli taką wyspę i już to naprawdę widać, bo na tego notcha to każdy narzekał. Jaki ten notch jest, to każdy wie. No, to jest po prostu wcięcie w ekranie i nikt nie przedstawiał, ale to jest zaleta, ale to jest fajne. No ja tego notcha to uwielbiam. Ten notch jest fajny tylko z jednego powodu, bo mamy tutaj najlepszy w telefonach system rozpoznawania twarzy. Ale jeżeli da się coś zrobić lepiej, bo tutaj też mamy ten system rozpoznawania twarzy, tylko wiadomo, że nowszy, więc lepszy, i da się to umieścić w takiej wyspie, która jest w dodatku pięknie animowana, no to wiadomo, że to jest rozwiązanie lepsze. Ja wiem, że na początku każdy mówił, żadna różnica, to w ogóle to nie ma sensu. Zostawcie tego notcha jak jest. Ale co ja Wam poradzę na to, że jak się korzysta z tej dynamicznej wyspy, no to to jest naprawdę magia jakaś. Ja wiem, że to są tylko animacje, ale tutaj Apple właśnie pokazuje, że w bardzo ciekawy sposób i no dobry sposób po prostu łączy hardware z softwarem, czyli mamy takie rozwiązanie sprzętowe, które niby by mogło być lepsze, no bo przecież ten otwór powinien być po prostu mniejszy, tak po prostu, ale dodano tutaj animację, dodano tutaj całą otoczkę, przez co ta pozorna wada staje się zaletą. Ja wiem, że jacyś androidziarze, którym sam też jestem, mnie zjadą zaraz, że o, cieszy się z dziury w ekranie i to dużej, i że zasłania, i przestrzeni mało. No ja wiem, ale naprawdę z tego korzysta się bardzo miło. A co jest ważniejszego w korzystaniu z telefonu niż to, żeby używało się go właśnie miło? Moim zdaniem to jest ważniejsze od specyfikacji i tak dalej. I co ja mam Wam powiedzieć, że mamy tutaj najszybszy na świecie procesor mobilny Apple A16, że mamy 6 GB RAMu, że mamy od 128 GB do 1 terabajta miejsca. No, To są takie dane techniczne, które są nudne, więc z tego telefonu korzysta się po prostu bardzo dobrze. Ale trzeba tutaj odpowiedzieć na pytanie, czy z poprzedniego iPhone'a korzystało się jakoś źle, czy to był wolny telefon, czy coś. Broń Boże, jak macie iPhone'a 11, 12, 13, a teraz i 14, będziecie z niego zadowoleni. Jakieś tam problemy z wydajnością mogą się pojawić może przy X-ie, może przy XS-ie albo XR-ze, ale też one nie będą zbyt odczuwalne, no bo Apple po prostu dba o to, żeby te telefony miały długie wsparcie, żeby długo wytrzymywały. To też jest taki wabik na klientów po to, żeby jak już oni korzystają z tego telefonu 5 lat, przyzwyczają się do niego, żeby po prostu zmienili go ponownie na iPhone'a, że ten telefon zostanie z nimi na dłużej, że nie będą musieli zmienić go za 2 lata, tylko będą mogli. A to jest fundamentalna różnica. Mówiliśmy o jednej wyspie, to powiedzmy i o drugiej, no bo spójrzcie sami. Ta wyspa w iPhone'ie 14 Pro jest troszeczkę większa niż w iPhone'ie 13 Pro. Sporo bardziej wystają aparaty i ktoś to powie, że to gorzej. Ja się w sumie z nim zgodzę do pewnego momentu. Robimy tak i tutaj mamy te mniej wystające aparaty. Ten telefon się giba, jak sami wiecie kto. Ten telefon ma bardziej wystające aparaty i też się giba. <laughs> Dobra, jednak myślałem, że ten się stary bardziej giba, ale wyszło, że tak samo. No sorry, zrozumcie, dopiero odebrałem ten telefon i go poznaję, więc mam prawo się pomylić, ale przynajmniej wy to widzicie. W każdym razie mamy trochę większą wyspę, bardziej wystające aparaty i mamy też te aparaty lepsze, bo tutaj mieliśmy 12 megapikseli w głównym, tutaj mamy 48 megapikseli w głównym, no i mamy oczywiście dwa tryby. Pierwszy to jest tryb dla Homera Simpsona albo dla mnie, że robię sobie zdjęcie i te 48 megapikseli zamienia się w 12, 4 piksele łączą się w jeden, zbierają więcej światła i jest fajnie, jest fajniusio, ale mamy też drugi tryb, na przykład dla takiego Marcina, który mnie obecnie kręci. W sensie nie lecę na niego, tylko nagrywa mnie. I mamy właśnie taki tryb dla Marcina, który potrafi robić zdjęcia i już on może sobie się przełączyć w tryb profesjonalny i cykać foty 48 megapikseli, które będą bardziej szczegółowe. Więc generalnie, jak pokorzystałem chwilę z tego telefonu, no bo z tego wiadomo, że dłużej, no to mamy tutaj lepsze zdjęcia, ale to nie jest jakaś naprawdę dramatyczna różnica. Jeżeli mieliście iPhone'a 13 Pro, 13 Pro Max i chcecie zmienić na 14 Pro albo 14 Pro Max dla aparatu, to moim zdaniem nie ma to większego sensu. Czekajcie na to, jak te aparaty będą się rozwijać w kolejnych generacjach i dopiero za parę lat kupcie sobie nowy telefon. No i z takich oczywistości, poza aparatem głównym jest jeszcze szeroki, jest telefoto, z przodu mamy aparat do selfie, ale chyba to wie każdy. Mamy też lidar do skanowania 3D. Legenda mówi, że ktoś kiedyś tej funkcji użył w celu innym niż tylko zobaczeniu, że o, jest lidar i fajnie.
Apple trzyma się tego, że mamy tutaj bardzo podobny czas pracy. A jaki to jest czas pracy? No, taki czas pracy to oznacza, że w iPhone'ie 13 Pro Max ten telefon bez problemu wytrzymywał dzień, u niektórych nawet 2 dni. Naprawdę, to już nie są te czasy, że kiedyś były iPhony 8 albo X i były memy, że musisz siedzieć z ładowarką pod ścianą na lotnisku i siedzi taki smutny człowiek i ładuje tego iPhone'a. Nie ma już tego, więc w iPhone'ach 14 Pro, chociaż tego jeszcze nie przetestowałem, będzie tak samo albo trochę lepiej. Tylko że na ten czas pracy może wpłynąć kolejna nowość, którą mamy w iPhone'ie 14 Pro oraz 14 Pro Max, a której w 13 Pro nie mamy, to jest Always On Display, bo tutaj po prostu mamy taki ekran, który się odświeża od 1 do 120 Hz. W poprzedniej generacji było od 20 do 120 Hz, więc ten jest bardziej energooszczędny. Apple uznał, że jest już tak energooszczędny, że po wielu latach oczekiwania dajemy Always On Display. Tylko to jest fajna funkcja. Nie powiem, że nie, tylko mam z nią problem, bo ja chcę takiego Always On Display, że dotknę telefonu, spojrzę na niego czy coś, on mi pokaże godzinę, albo ta godzina będzie się ciągle wyświetlać. A tutaj dodatkowo mamy powiadomienia i tych powiadomień nie da się spersonalizować, nie da się ich wyłączyć w jakiś sposób. One po prostu są albo ich nie ma, zależnie czy włączymy Always On Display albo nie, więc przyjmujemy go po prostu z całym inwentarzem. No i oczywiście oprócz powiadomień widzicie też cały czas tapetę, nawet kiedy ten smartfon jest taki, nie powiem wyłączony, tylko jest taki wygaszony i tego też nie da się zmienić. Ja oczekiwałbym po prostu czarnego ekranu z białym właśnie zegarem, być może z kalendarzem i nic więcej. To jest dla mnie idealny Always On Display, z którego korzystam głównie w nocy. No i tak w słowach podsumowania, co tu dużo mówić. iPhone 14 Pro oraz iPhone 14 Pro Max to telefony takie jak iPhone 13 Pro oraz 13 Pro Max, tylko trochę lepsze. Zmiany są. One nie są jakieś ogromne. Wiadomo, że ta dynamiczna wyspa jest fajniejsza od wcięcia w ekranie, ale tak naprawdę moim zdaniem najfajniejsze funkcje pojawiły się w iOSie, czyli na przykład właśnie te tapety, które delikatnie zakrywają ekran i tak dalej. I tak naprawdę chyba zmieniło się właśnie tyle, chyba że wspomnimy jeszcze o cenach, bo jakby tu o cenach tych nie wspomnieć. Ja pamiętam, rok temu kupowałem iPhony 13 Pro oraz 13 Pro Max, bo co roku kupuję je tak redakcyjnie. Za iPhone'a 13 Pro zapłaciłem 5199 zł, za iPhone'a 13 Pro Max 5699 zł, a w tym roku to już proszę Państwa, iPhone 14 Pro kosztuje 6499 zł, czyli drożej, dużo drożej niż 13 Pro Max rok temu, a iPhone 14 Pro Max to jest 7199 zł w podstawowej wersji, bo jak weźmiemy najdroższą, to się nagle robi 10 499 zł, więc za iPhone'a już można zapłacić ponad 10 tysięcy złotych. Naprawdę Wam powiem wow, naprawdę wow, więc Czy warto kupić iPhone'a 14 Pro albo 14 Pro Max? Jak chcieliście kupić właśnie takiego iPhone'a z najwyższej półki, to zbytnio nie macie wyboru, ponieważ iPhony 13 Pro oraz 13 Pro Max też podrożały i generalnie coraz ciężej będzie je kupić, bo zawsze modele Pro znikają z rynku na rzecz nowych, więc niebawem tych iPhone'ów 13 Pro oraz 13 Pro Max nie będzie, tak samo jak od dawna na rynku nie ma nowych iPhone'ów 12 Pro. Więc tak naprawdę jeżeli chcecie kupić jak najlepszy telefon, ale też nie jak najwyższym kosztem, no to spieszcie się i kupcie iPhone'a 13 Pro albo 13 Pro Max. Odpowiednie linki oczywiście znajdują się w opisie tego filmu. No a jeżeli zależy Wam na nowości albo oglądacie ten film już wtedy, kiedy te smartfony po prostu nie są dostępne, to bierzecie iPhone'a 14 Pro albo iPhone'a 14 Pro Max, zaciskacie zęby na tę cenę, no i cieszycie się, że macie telefon, bardzo dobry telefon na następne 5-6 lat. I moim zdaniem taka cena za... nie wiem, jak to powiedzieć.
Nie chcę ci przejść przez gardło.
Nie. I moim zdaniem tę cenę w tej sytuacji, kiedy kupujecie telefon na wiele lat, da się ją przełknąć. Zwłaszcza, że coś mi mówi. Wydaje mi się, że Apple tu tylko przeciera szlaki i następne Samsungi Galaxy, następne smartfony od innych firm też będą kosztować podobnie. Tanio już było, będzie tylko drożej, więc niestety szykujmy się na te ciężkie czasy. No i co? To już było wszystko. Widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Cześć i pamiętajcie, że niebawem będziemy testować też inne sprzęty Apple'a, bo zamierzam kupić na testy na przykład słuchawki AirPods Pro 2 i porównamy je z jedynkami. Do zobaczenia.